Cześć, tu Oliwia, hey, tu Piotrek, czyli podboje we dwoje. A poza kadrem nasz mały syn Józek, którego odgłosy prawdopodobnie będziecie słyszeć, proszę się tym nie przejmować. <grym> Słuchajcie, w tym tygodniu adwentu y, do medytacji proponujemy temat przebaczenia, jakże ważny w naszej wierze. Oczywiście i w naszym sakramencie, na naszej drodze. Wybraliśmy małżeństwo, wybraliśmy sakrament małżeństwa, bardzo trudny sakrament, spędzamy ze sobą mnóstwo czasu, prawie 2-4h na dobę. Mamy dzieci, mamy rodziców, mamy całe nasze życie, i podczas tego całego naszego życia napotykamy mnóstwo przeszkód i codziennie stykamy się z przebaczeniem tym małym i tym dużym, tym takim drobnym, ale także z tym trudnym, bolesnym, na krawędzi rozstania Kryzysu i tak dalej. I tak dalej. I tutaj takim tekstem przewodnim do przebaczenia jest przede wszystkim modlitwa, którą pozostawił nam Jezus Chrystus, czyli Ojcze nasz, w którym mamy taki tekst: Odpuść nam, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Tak. I tutaj świętej pamięci ojciec zatorski, Benedyktyn, zwrócił właśnie tak ciekawie uwagę, że jest to jedyna modlitwa w Piśmie Świętym dana nam, w której My, modlący się, prosimy Boga, aby On oddał nam naszą miarę. Tak, taki to jest sprawiedliwy układ. To my proponujemy tyle, ile ja przebaczam, tyle Ty mi przebacz Boże. No i to e, daje taką dużą odpowiedzialność, prawda? Że skoro, skoro sami chcemy i potrzebujemy przebaczenia, e, ale mówimy Bogu, żeby naszą miarą nam wybaczał, no to e, kurczę, trzeba. Umieć przebaczać, uczyć się przebaczać. Oczywiście, oczywiście, w tym miłosierdziu, w tym przebaczaniu e, staramy się dorównać Panu Bogu. Tak. On nam mówi sprawiedliwy układ. Tyle, ile przebaczysz innym. Ja także będę mógł Tobie przebaczać. Po prostu. Tak, a takim ideałem przebaczenia chrześcijańskiego e, i miłości przebaczającej jest oczywiście Jezus Chrystus na krzyżu, e, kiedy w ostatnich chwilach swojego życia. E, mówi Ojcze. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Czy Modli się ze swoich nieprzyjaciół i jeszcze, jeszcze im sam przebacza też, tak. e, modląc się właśnie. W innej, w innej y, y, przypowieści, y, a właściwie nie przypowieści, tylko sytuacji biblijnej, y, apostoł przychodzi do Jezusa i pyta: Ile mamy przebaczać? Czyli 7 razy, a Jezus mówi 77, czyli nieskończenie wiele. Tak, to jest oczywiście Cały symbol, czas. nie że mamy liczyć do 77, ale że Chrystus nam wskazuje, że nieskończoną ilość razy przebaczaj, jeżeli tylko, jeżeli tylko twój brat będzie, będzie chciał tego przebaczenia. I tak sobie myślimy, że dzisiaj, może dzisiaj warto sobie właśnie pomyśleć o tym przebaczeniu, jak to jest w moim życiu. Proponujemy dwa zadania na najbliższy tydzień. Pierwsze to będzie. pojednać się, pójść, skorzystać z tego sakramentu przebaczenia, który zostawił nam Jezus Chrystus, czyli ze spowiedzi. Zobaczcie, że ten konfesjonał jest takim obrazem wiecznego przebaczenia. Cokolwiek byśmy nie zrobili, jakkolwiek nisko byśmy nie upadli i zgrzeszyli, to jeżeli tylko żałujemy swoich grzechów i postanawiamy poprawę. Pan Bóg nam wszystko wybaczy, więc warto skorzystać w tych może już przygotowaniach do świąt, właśnie w tym tygodniu z Sakramentu Spowiedzi. Dokładnie, czyli reasumując, przebaczmy sobie, pozwólmy przebaczyć sobie Panu Bogu, pojednajmy się z Nim. A drugie zadanie to może poszukajmy w naszym otoczeniu ludzi może to będzie ktoś z rodziny, z przyjaciół, pracy może sąsiad, sąsiadka. Kogoś, z kim nie mamy jeszcze wyrównanych rachunków, jeśli chodzi o przebaczenie, w którym jest jakaś zadra w tej relacji, ta relacja nie jest jeszcze uleczona, być może fajnie byłoby zadzwonić, pojednać się, żeby jeszcze kolejną małą cegiełkę dorzucić do tych przygotowań swojego serca. Przed nadchodzącymi świętami. Tak, tym bardziej, że osoba przebaczająca tak naprawdę zrzuca z siebie ten ciężar gniewu i żalu, więc na pewno to przyniesie takie oczyszczenie. A jeżeli macie taką relację, która jest dla was trudna, ale jeszcze czujecie, że nie jesteście gotowi, nie jesteście na etapie przebaczenia. Wykonania telefonu, rozmowy i tak dalej, to może warto pójść za radą Ojca Pio, Świętego Ojca Pio, że modlitwa jest kluczem do przebaczenia. Czyli może właśnie tym małym krokiem w tym tygodniu będzie modlitwa za mojego nieprzyjaciela, za osobę, która mnie skrzywdziła i której nie potrafię przebaczyć, i prośba w modlitwie Boga o to, aby Uzdolnił do tego przebaczenia. Myślę, że nawet to będzie fajnym krokiem. W stronę pojednania. Na pewno, na pewno. Słuchajcie, życzymy Wam błogosławionych e, świąt Bożego Narodzenia, dobrego tygodnia. Dobrego adwentu jeszcze? I, do, I dobrego adwentu, który jeszcze przed Wami i który jeszcze nadal trwa. A na ten tydzień macie dwa poważne zadania, zatem powodzenia.